Witajcie, drodzy widzowie. Dzisiaj tradycyjnie na spacer do lasu, ale nie tylko, nie sam. Idę tam w moje miejsce, tam jest taki dołek. Wody tam bardzo nie ma, ale wziąłem ze sobą F300 Gold. Popróbuję w tym bagnie porzucać, zobaczymy, czy coś wyjdzie. Niestety nie wziąłem sobie szelek do nagrywania i praktycznie będę nagrywał z ręki. I zobaczymy, jak to wyjdzie. No to do zobaczenia. <laughs> Zobaczymy, co tam wyciągnę. Rękawice porządne czerwone wziąłem, bo tam błoto i szkło. No to lecimy z tematem. Jak widzicie, ja jestem w takim ala dołku. Tu jest takie podmokło, wody za bardzo nie ma. Pójdę trochę dalej. <coughs> Przepraszam, no ale coś mnie dopada, jakieś przeziębienie. F jest. I tu spróbujemy coś połowić. Zobaczymy, czy coś będzie. Na pewno będzie, ale smród. Jak widzicie, F300 wisi. Nie wiem, jak to będę nagrywał, ale to może takie bagno. Ja się bardziej tu spodziewam butelek, jakiś szkieł, jakieś, ale nie złomu. Druga rzecz, że to na pewno nie ma za dużo rzeczy. Może jakieś druty. Zobaczcie, jakie bagno. Na razie F nic nie przytulił. Zobaczymy dalej. Oj. Czy jest jakiś fant? Raczej nie ma. Mogę wziąć szelki, bo z jednej ręki się słabo nagrywa. Dobra, ale to wzruszyłem, jaki to jest z tego smród. To jest takie większe bagno. Normalnie jest masakra. Nagrywać jedną ręką, drugą wyciągać. Jak widzicie, F300 cały brudny. Nic ciekawego na razie nie widzę. Oprócz glonów. O Jezu, ale smród. Nie czujecie tego smrodu, ale jest normalnie masakra. Dobra, na razie jak coś znajdę, to wam pokażę, a co wątpię. Muszę wam, kochani, powiedzieć, że naprawdę nie ma w tym bagnach. Znaczy to bagno, w tej kałuży raczej, nie bagno. Nie ma nic. Może zamarzło muliste dno i wszystko się nie da nic znaleźć.
Ale taki spacer sobotni, blisko do lasu. Już kiedyś miałem tu przyjść i sprawdzić, czy coś tu jest. Ale jak sami widzicie, na razie nic. Bez szału. Zruszymy trochę dno, może coś jednak. O. No nie, no sama trawa i jakieś inne dziadostwo. Nie ma nic specjalnego. Jestem przy następnym dołku. Ło. Się wbił w muł. Już telefon mam brudny. Oj, ludzie. Nic tu na razie nie widzę. Jest kompletna. Czyli jednym słowem czyste bagno. No normalnie czyściutki, jak widzicie. Nie ma nic. I co wam mogę powiedzieć, kochani? No nie ma sensu tu rzucać. Narzucałem się sam tylko muł. Nic się nie wyciąga, ale chodzi o to, że jestem na spacerze. Jak co sobotę. Taki szybki wypad na to bagno, bo mnie ciekawiło, czy jakieś tu złomstwo jest, ale jak sami widzicie na filmiku, nie ma. A może jak jest, to po prostu jest tak głęboko, że się nie da wyciągnąć. A ja jeszcze sobie trochę pochodzę po lesie i uciekam do domu. Jest jeszcze tutaj taki wózek dziecięcy, który naprawdę ma kupę lat. Pamiętam za dzieciaka. Pokażę wam zaraz. Kto pamięta takie wózki? Widzicie, jeszcze koponki są. Stary wózek za czasów PRL-u. No może nie za PRL-u, bo ja nie pamiętam tamtych czasów, ale stary. Jeszcze takim wózku brata woziłem. To co? To ja lecę na szybkiego jeszcze do lasu. No i do następnego filmu. Choć na bagnie w tym błocie nic, żadnego złomu nie było. Ale jest tu flaming.
Jest. Flamingi nigdy w tym lesie nie zawodzą. Zawsze coś znajdę. Wyszłem z tego dołu, jestem teraz chwilę w lesie i do domu zaraz wracam. Kochani, ja wiem, że to jest śmieszne i może ktoś sobie pomyśli, że coś z głową mam nie tak. Ale ja znów zmieniłem kanał, nazwę kanału, bo moja żona powiedziała, że nazwa Info może się kojarzyć ludziom z pewną telewizją i ludzie są może uprzedzeni do tej telewizji czy do innych i mówi nazwa Info albo jakiś innego programu telewizyjnego. Po prostu teraz ludzie są tak podzieleni, że mają nawet problem z nazwami telewizji, <clears throat> jakimiś programami. Więc mój kanał <laughs> będzie się nazywał Truteń Benio. A dlaczego? Kiedyś takiego psa miałem i on miał Benio. I kiedyś mój kolega mówi, no ten tu mówi nic nie robi, to jest taki zwykły truteń. No a truteń to tako, jak wiadomo, kawaler, który siedzi w ulu i nic nie robi. No czasami tam coś zrobi, ale niewiele. Wiadomo, o co chodzi. Więc teraz ten kanał będzie się nazywał Truteń Beniu. No może raz żona rację ma, może tutaj info od Huberta, może ludziom się źle kojarzyć właśnie z telewizją czy z innym programem telewizyjnym. Więc ja jeszcze raz i już na pewno przy tym nazwie zostanę. Zapraszam na oglądanie właśnie i komentowanie tego kanału Info. Info, tylko Truteń Benio. I to lecimy. Dobrze, drodzy widzowie. Ja, jak widzieliście, byłem na tym bagnie, trochę byłem w lesie, ale grzybów też nie ma, bo w sumie i zimno, dzisiaj jest 5 listopada, nie ma co się nastawiać, żeby do jakieś grzyby. Po prostu spacer z rana, jak godzina jest pół do dziewiątej u mnie dochodzi, więc lecę, jak widzieliście, znalazłem tylko flamingówę. Ja ze spaceru zadowolony jak zwykle. Ruch to zdrowie, jak to mówią. A ja zapraszam na nowych nazwę mojego kanału Truteń Benio. Ja wiem, tak się nie robi, ale no tak zrobiłem. Ja więc jeszcze raz zapraszam do komentowania, subskrybowania mojego kanału. No to lecimy. No do następnego jakiegoś filmiku. Pozdrawiam wszystkich.